Lewy cztery bruk. Przechodzi w lewy trzy. trzydzieści sekund. piętnaście. dziesięć. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go! Lewy cztery brukiem. Przechodzi w lewy trzy. Teraz lewy cztery. I już lewy trzy na niej jest. Krótka prawy łuk. Prawy łuk. I znowu prawy łuk. I lewy łuk. Ten. I lewy łuk.
Prawy.
Prawy teraz jeszcze raz, dobrze. Śmiało. pięćdziesiąt podbije, lewy trzy podwójny teraz.
Co ci powiedziałem?
Spóźniłem. Krótka prawy trzy. I krótka lewy sześć. Prawy trzy. Krótka lewy sześć. Prawy pięć. Prawy pięć. pięćdziesiąt trzymaj lewej. pięćdziesiąt trzymaj lewej. I za szczytem sto pięćdziesiąt. Prawy cztery bale. sto pięćdziesiąt. I teraz prawy cztery bale. pięćdziesiąt, lewy pięć. Lewy pięć, błoto, nie ciąć tutaj.
Nie ma błota.
Prawy łuk. Krótka, trzymaj lewej szczyt. pięćdziesiąt prostuj. Szczyt śmiało, szczyt śmiało. Lewy sześć przechodzi w prawy sześć. Lewy sześć w prawy sześć. Lewy łuk na szczycie. Prawy sześć. Na lewy łuk teraz i na szczycie lewy sześć przechodzi w lewy pięć.
Po co?
Krótka, prawy cztery na bruk. Teraz będzie krótka i prawy cztery brukiem teraz. Prawy sześć przytnij, lewy łuk środkiem, krótka. Prawy łuk, lewy sześć nie ciąć, lewy sześć nie ciąć. pięćdziesiąt, szczyt trzymaj lewą śmiało. pięćdziesiąt, lewy łuk, prawy pięć za drzewem dach. Tutaj ostrożnie. O! Lewy łuk, uspokój. Szczyt trzymaj prawą, uwaga lewy pięć. Uwaga lewy pięć. Krótka, prawy cztery, na wyjściu ślisko, lewy sześć, przechodzi w lewy sześć. Prawy cztery w lewy sześć. Krótka, prawy łuk, prawy łuk długi i krótka lewy dwa na bruk. Prawy łuk długi i krótka lewy dwa na bruk.
No wcześniej.
Już. Bardzo ładnie. Trochę nas tam sponiewierało, ale żeś kurwa.
Żole, żeś mnie nastraszył, to ja się sam nastraszył. O żeż kur...
Ale dlatego ci powiedziałem, uwaga, bo ja wiedziałem, jak z Łukaszem było. Tam jest on tak zdradliwy, ten zakręt.
O Jezu, kto go tam wymyślił?
On... Ale słuchaj, on widzia, widzia, widziałeś, jak on tam ciągnie cię do tego rowu?
Szatański zakręt. O Jezus Maria. I